To pracowity dzień dla Wołodymira Zełenskiego. Prezydent Ukrainy jest w drugiej podróży zagranicznej od czasu ataku Rosji na Ukrainę. Dziś rano odwiedził Londyn. Przed chwilą wylądował w Paryżu. Ma się tam spotkać z kanclerzem Niemiec Olafem Scholzem i prezydentem Francji Emmanuelem Macronem. Jutro wszyscy trzej politycy pojadą na szczyt Unii Europejskiej w Brukseli. Patrycja Stockinger, witam i zapraszam na Ekspres w T T V. Nawet pięćdziesiąt osiem godzin w zimnie, bez dostępu do wody, wytrzymały pod gruzami osoby, które udało się wyciągnąć z zawalonych budynków w Turcji. Wśród nich jest wiele dzieci, a ich zdjęcia obiegają świat. Niestety, pomimo nadludzkiego wysiłku ratowników, rośnie też liczba osób, którym nie udało się przeżyć trzęsienia ziemi. Na tę chwilę służby informują o śmierci jedenastu tysięcy dwustu osób. Dziękuję za pomoc i prosi o jeszcze. Prezydent Ukrainy pojawi się jutro na szczycie w Brukseli, gdzie ma rozmawiać z przedstawicielami unijnych krajów na temat pomocy militarnej dla swojego kraju. Zełenski do Brukseli poleci z Paryża, gdzie jeszcze dziś wieczorem ma spotkać się z prezydentem Francji i kanclerzem Niemiec. Prezydent do Paryża poleciał po serii spotkań na Wyspach Brytyjskich. Ten dzień fani koszykówki zapamiętają na długo. LeBron James przeszedł do historii, został nowym rekordzistą N B A pod względem liczby zdobytych punktów. Zawodnik Los Angeles Lakers awansował na pierwsze miejsce w trakcie spotkania z Oklahoma City Thunder. Osiołek ma szansę zostać orłem. I O Jerzego Skolimowskiego zdobył jedenaście nominacji do tegorocznych polskich nagród filmowych. W kategorii najlepszy film o statuetkę będą walczyć też między innymi Chleb i Sól, Johnny czy Kobieta na dachu. Dobro wraca, przekonała się o tym sześćdziesięciopięcioletnia ekspedientka ze sklepu w stanie Michigan. Kobiecie zepsuł się samochód, a ponieważ nie stać jej było na nowy, chodziła do pracy pieszo. Pewnego dnia wracając ze sklepu znalazła torbę wypchaną dolarami, a o znalezisku natychmiast poinformowała policję. Okazali nowy samochód. W Ekspresie to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.